Przeżyłem 24 godziny na serwerze przeglądarki. A dokładnie chodzi o operagx, która ostatnio otworzyła swój własny serwer SMP, na którym dzisiaj zagramy. Na początku pojawiłem się na losowym teleporcie, zebrałem drewno i zrobiłem podstawowe toolsy, a tuż po tym poszedłem od razu do kopalni. O, jakieś coinsy dostaliśmy. To obczajmy, czy da się dzięki temu coś kupić. Dobra, pierwsze żelazo, widzowie. Tuż po zdobyciu pierwszego żelaza skraftowałem tarczę i niestety musiałem się ewakuować z kopalni, ponieważ brakowało mi jedzenia. Aż nagle po zobaczeniu wiadomości na czacie z bazą, od razu odpowiedziałem, że chciałbym mieć z nimi bazę. A oni, jak widzicie, zgodzili się, dlatego tepnąłem się do nich. Po tepnięciu się trochę byłem przestraszony, że mnie zabiją, ale na szczęście nie mieli tego w planie. A to, co się stało, to trochę mnie zdziwiło, bo zrobili rajda, a taka była moja reakcja. Co? Rajd zrobili. Let's go totemy. <laughs> Lecimy, widzowie. Nie! Gościu mi ginie. Zostaw go. Dobra. Resu typo jakiś. I to jest nasz chyba sojuszu, nie? Co on traduje? Chlebki. Można by było wytradować jedzenia, ale najpierw to chcę sobie zrobić coś do klaczowania i jest to na pewno ladder. Po skraftowaniu drabiny zacząłem się bić z pillagerami i stało się to. Aha! Zginąłem na jednego hita. Po tej sytuacji trochę byłem przygnębiony, ale musiałem wziąć się w garść i od nowa wszystko zrobić. Ej, co? Gdzie ja jestem? Nie. Po zobaczeniu tej bazy od razu chciałem ukraść itemy, ale nie miałem permisji. Więc poszedłem stamtąd. Od nowa skraftowałem wszystkie toolsy i nawet znalazłem zniszczoną wioskę, ale zobaczcie, co się stało. O co? I tym razem było to przez moją głupotę, a nie przez lagi serwera. Ale tym razem musiało się udać, ponieważ dałem sobie wyzwanie, że jak się nie uda, to odchodzę z tego serwera na zawsze. Moim planem było wreszcie zrobienie sobie całej żelaznej zbroi i tak więc to zrobiłem. A wychodząc z kopalni zauważyłem nick pod ziemią, dlatego od razu się tam skopałem. I to, co znalazłem, było niesamowite.
O kurde, Zenek! Jaki ty świetny jesteś. Let's go, widzowie. Let's go. Teraz już wiedziałem, że nie mogę zginąć, bo miałem bardzo dobre itemy, czyli na przykład żelazną zbroję. Następnie poszedłem zobaczyć spawna, co na nim się znajduje i zobaczyłem, że dzięki niektórym zadaniom można zdobywać GX coiny, które pozwalały mi kupywać rzeczy, ale oprócz tego napisałem komendę home i tam, gdzie mnie tepnęło, to się nie spodziewałem. Aha. No i tego też się nie spodziewałem, ale na szczęście odebrałem swoje itemy. I tak zakończyły się moje 24 godziny na tym serwerze.